Pochłania cię słabość. Dobrze się wyszkolili. Obawiam się, że nie. Potniemy ich na plasterki. To niemożliwe. Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Będą z ciebie ładne zwłoki. Nie mogę tego zrobić. Świat nie zniesie więcej twojej obecności. To niemożliwe. Twoja śmierć nadchodzi.
Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Coś zaczęło zamieszkiwać fortecę. Jestem tego pewien. Długo wpatrywałem się w jej pooraną bliznami fasadę, marząc o schronieniu, które oferują jej mury. Lecz coś uległo zmianie. Puste tarasy wypełnił tłum. Tak bardzo pragnę uciec przed demonami. Lecz to, co znajduje się w fortecy, może być znacznie groźniejsze.
Twoja śmierć nadchodzi. Świat nie zniesie więcej twojej obecności. Nie.
Pandemonium pisane było zostać naszym polem walki. Uformowało się z chaosu ostatniej bitwy między diamentowymi wojownikami Anu i smokiem Tatametem. Nowe eony wojny poorały każdy skrawek ziemi bliznami. Cykl zwycięstw i porażek leży u podstaw naszej egzystencji i stanowi esencję wiecznego konfliktu.
Przeklętym albowiem muszę przewodzić armii ślepców. Nie dostrzegają, że anioły uchodzą z tej krainy, a te, które zostały, są uwięzione lub zagubione. Znajdujemy się w przededniu wielkich zmian. Wycofajcie się z bitewnych pól, bracia. Niektóre bitwy można wygrać jedynie słowami.
Będą z ciebie ładne zwłoki.
Gdy w Pandemonium szalała wojna, uosobienie sprawiedliwości kazał wznieść fortecę wokół kamienia świata. Stworzyliśmy lśniącą cytadelę, lecz ta z czasem upadła. Od tamtej pory nieskończenie wiele razy zmieniała gospodarzy, przekształcając się w aliasz anielskich i demonicznych wpływów.
Nie mam już miejsca. Muszę wrócić.
Myślałem nad twoimi słowami i... Być może masz rację. Myślałem nad twoimi słowami i... Być może masz rację. Nie zniosę śmierci kolejnej bliskiej osoby.
Ale nie potrafisz też iść przez życie samotnie. Nie jesteś taki jak ja, Hedrigu. Potrzebujesz ludzi.
Pewnie tak.
Przyda się. A zostaw mnie samego. Mam zamiar się upić i z nikim się nie podzielę.
Picie nie da ci odpowiedzi.
Znam już odpowiedź. Mojego brata zabiła parszywa gildia złodziei.
Przecież wiesz, że to nie wszystko. Kiedy jesteś pijany, jesteś jeszcze mniej przekonujący.
A ty jeszcze bardziej nieznośny. Na to czekałem.
Teraz wiem, że wzywa mnie z krainy Pandemonium.
Co mogło przyciągnąć tam duszę Lysy?
Prorok był serafinem. Mógł ukryć się w Pandemonium, żeby utrzymać swoje sprawy w tajemnicy przed Radą Angiris.
Więc może być z nią.
Widziałam jej martwe ciało, lecz magia proroka jest potężna. Niegdyś ocalił nas wszystkie. Być może uchronił Lysę od śmierci. Chodź ze mną do Pandemonium. Dowiemy się, skąd dobiega głos Lysy i być może poznamy odpowiedzi na moje pytania.
Kiedy musiałem przyznać, że to, w co wierzyłem, było kłamstwem, poczułem się zagubiony. Obawiałem się, że już tak zostanie. Lecz zamiast tego odczuwam spokój. Nie muszę już ciągle walczyć z samym sobą. I nigdy już nie będziesz. Poczuj ukojenie. Niech zawsze cię prowadzi.
Zawsze dobrze cię widzieć.
Dobrze jest znów.
Wielu z tych ludzi poznałem w twierdzy Bastionu. Kowal nazywa się Hedrik, ale to zrzęda. Shen to ten złotnik, opowiada fajne historie. Jest też Cormac i Lyndon. Nie lubią mnie za bardzo, ale Eirena jest miła.
Wybacz, wolę walczyć niż gadać.
Lyndon zostawił mnie sztylet. Zgaduję, że ty za tym stoisz.
Może.
Sprawdźmy. Wysokiej jakości, jak na ostrze z królewskiego portu. I... A, w rękojeści jest schowek. W środku ktoś ukrył liścik. Trzymaj. Zanieś go Lyndonowi.
Dołączyłam do karawany uchodźców zmierzającej do Bramwell, ale nie udało nam się tam dotrzeć. Bandyci zabili wszystkich. Ja uciekłam do lasu i ukrywałam się przez wiele dni, zanim odważyłam się wyjść. Jak ja teraz znajdę syna?
Peter i Lera cały dzień bawili się w chowanego z potworami. Mają bardzo bujną wyobraźnię.
Nie widzę tu żadnych dzieci.
Przecież powiedziałam, że się ukryły.
Gdy wszystko się zakończy, Tyrael będzie musiał zastąpić tych, którzy polegli w grobowcu Rakisa. Będzie kontynuował szkolenie i zasilanie szeregów nowego zakonu Horadrimów. Po wszystkim, co przeszedłem u twego boku, myślę, że mogę służyć pomocą w tym dziele.
Mieszkańcy zachodniej Marchi zaczynają odbudowę swojego miasta i grzebanie zmarłych. Ich siła stanowi natchnienie, ale zostały dzieci, które były świadkami śmierci swoich rodzin. Inne musiały przebić się przez sterty ciał, by przeżyć. Co zrobią, gdy dorosną? Miasto jest poorane bliznami, które będą widoczne przez wiele pokoleń. Deckard Cain wiele napisał o fortecy Pandemonium. Sporządził szczegółowe notatki, szkice, a nawet mapy. Niestety sama twierdza bardzo się zmieniła, odkąd opanował ją Maltael.
Próbowałem dzisiaj opuścić miasto, ale bramy są zamknięte. Straże nikogo nie wpuszczają ani nie wypuszczają.
Co zamierzasz zrobić?
Chyba zostać i się ukryć. W końcu jestem tchórzem.
Nie mów tak. Jesteś dobrym człowiekiem.
Rozmawiałem z nekromantą Zailem. Powiedział, że prawdziwym źródłem mych wizji nie jest nekromancja, lecz coś innego. Był tym zaniepokojony.
Kościół Zakarum zawsze posiadał niezdrowe wpływy w zachodniej Marchi, nawet gdy panujący byli bardziej zainteresowani władzą niż religią. Jednak gdy prawdziwa natura wiary wyszła w końcu na jaw, Kościół stracił wszelki wpływ na sprawy państwowe. Od siebie dodam, że dobrze się stało.
Przypomniałaś coś sobie?
Tak, ale nie.
To od niej.
Nie, na początku.
Znowu słyszałam głos. Wzywam.
Jej duch.
Teraz nie. Teraz wiem, że wzywa mnie z krainy Pandemonium.
Co mogło przyciągnąć tam duszę Lysy?
Prorok był serafinem.
Więc może być z nią.
Widziałam jej martwe. Chodź ze mną do Pandemonium. Podążyłam za jej głosem do tego miejsca. Słyszę ją tak wyraźnie. Musimy ją znaleźć. Czy wzrok mnie nie myli? Melaino, to ty?
Demony otoczyły Lysę. Musisz ją odszukać, Eireno.
Lysa! Gdzie ona jest? Demony!
Dobrze cię widzieć, Eireno. Myślałam, że już nigdy cię nie ujrzę.
Nie, nie odchodź! Co to jest?
Szkoliłyśmy się, sądząc, że przyjdzie nam walczyć razem. Lecz to Eirenę wybrano, a my musiałyśmy poświęcić się, by ją wesprzeć. Dlaczego ona, a nie ja? To samolubne pytanie, gdyż wiem, że gdyby ją zapytano, zgodziłaby się. Tak zatem uczyniłam.
Magia proroka jest tu silna.
Na świecie jest teraz bezpieczniej. Nie bój się końca.
To miejsce wydaje się znajome. Nie do wiary. Sybilla!
To miał być sen bez śnienia, lecz mrok opadł i pojawiły się koszmary. Nie mogłam się z nich przebudzić.
Sybillo, jestem tu. Kolejne demony. Skąd nadchodzą?
Zawsze byłaś najsilniejszą z nas, Eireno. Spraw, byśmy były z ciebie dumne.
Nie odchodź, mam tyle pytań. Coś trzyma tu duch.
Prorok powiedział, że nie będę miała snów, lecz je miałam. Na początku były to sny o kolorach, niepokojące sny, ale potem zaczęłam słyszeć głosy, które zaczęły mnie wołać. Wtedy się obudziłam.
Prorok nigdy nie pokazał nam tego miejsca.